Grzyby, że bakterie, wydzielając całą powierzchnią swojego ciała metabolity do środowiska, w którym żyją, czyli do gleby, wytwarzają substancje, które mają działanie protekcyjne, ochronne. Hasło to na pewno ogród żywy, naturalny, ekologiczny i ogród bioróżnorodny. Ta bioróżnorodność zaczyna się w glebie i myśl zasady, że życie determinuje to, czego gołym okiem nie widać.
Słyszeliśmy kiedyś w Radiu Maryja audycję o bakteriach biotycznych, że można między innymi samych chronić tymi bakteriami. To się nam wszystko zmieniło, wszystko. To było coś niebywałego. Panie, które rwały owoce, nagle mówią, o, grzybice nam zniknęły. Tak, dzięki skóra delikatna, włosy. Mój kolega, który ma hurtownię, gdzie mu dostarczają owoce, czereśnie, mówi: Marek, zawsze miałeś fajne owoce, to jest bardzo smaczne, w tym roku one są wyjątkowe. I dopytuje się mnie, a skąd je masz? Ja mając w tamtym czasie samych czereśni, hektar, ponad hektar czereśni, on mi się pyta, skąd je masz? Mówię, no Jureczku, no ze sadu, ale stosujemy już bakterie.
Wyjaśnię, co to jest to Zero Waste. Jak zaczynałyśmy, to nie wiedziałyśmy, że coś takiego w ogóle istnieje. Mówiłyśmy o sobie, że jesteśmy eko, że oszczędne, kreatywne. Promowanie prostego życia, zdrowej kuchni, włączenie dzieci do naszych działań, no i aktywność fizyczna. Przede wszystkim właśnie ta zdrowa kuchnia z poszanowaniem produktu.
Zero Waste to jest takie coś, co można eksperymentować, bawić się, sobie puścić wyobraźnię swoją, nie tylko z książek, nie tylko z internetu, ale samemu coś wymyśleć. Co zrobić na przykład ze skórek banana, bo na przykład skórki banana też można obłożyć kurczaka i upiec tego kurczaka w skórkach banana, co też jest fajne. I będzie też pachnął ten kurczak bardziej bananem niż samym kurczakiem. To jest też gotowanie Zero Waste oznacza, że to jest brak odpadów podczas gotowania posiłków. Czy nam się to uda? Nie wiem, myślę, że jest to do zrobienia, ale myślę, że nie całkowicie. Też się pytałem kiedyś moich uczniów, co oni by zrobili. Oni też nie wiedzieli co, chociaż jeden z uczniów mi też podpowiedział na podstawie waszych tutaj, powiedzmy, że naszych, bo tutaj czuję się częścią Chmielna, mimo że jestem z Kościerzyny. I jechaliśmy na konkurs, to on zrobił chipsy z szypułek truskawkowych. Po prostu wziął, po prostu posypał to cukrem pudrem i zapiekał to w piekarniku. I to mieliśmy na konkursie właśnie w Chmielnie, nie Chmielnie, w Ostrzycach, to jest pani z Ostrzyc, nie wiem, która ta pani jest.
Nie wiem, czy jeszcze jest, co jeździliśmy na te konkursy z klasami gastronomicznymi tutaj z powiatu kartuskiego, kościerskiego i on tam właśnie mi powiedział, że panie Tomku, a zrobimy to te chipsy z tych szypułek, tych truskawkowych. On mówi, a super, nie? Teraz już wiem, że na przykład te szypułki razem z truskawkami można zmielić, zblendować, dodać trochę cukru i włożyć na przykład w takie pojemniczki, które są do lodów i po prostu dodać na przykład jogurtu czy śmietany ubitej i po prostu włożyć w te pojemniczki, zamrozić i dać dzieciom do jedzenia. To proponuję, żeby nie wyrzucić tych łopinek, tych szypułek z truskawek, tylko po prostu je wykorzystać. Trend Zero Waste to jest minimalizacja marnowania żywności przez całkowity recykling wszystkich składników żywności. Myślę, że to jest do zrobienia, ale małymi kroczkami, tak jak Monika mówiła, nie od razu. To wszystko trwa czasu, 5, 10 lat, to wszystko jest do zrobienia, ale jeszcze tak jak na zachodzie, wszystko oni mają trochę szybciej, wszystko wykorzystują, chociaż jedna restauracja jest w Polsce, która się nazywa Zero Waste i oni mają wszystko, co mogą, to wykorzystują na maksa, nie? Czyli to tak jest. U nas w domach się po prostu dużo nie wykorzystuje tych rzeczy, po prostu się wyrzuca do kosza. Ja już teraz wiem, że na przykład wczoraj obierałem ziemniaki i te obierki leciały do kosza po prostu, to bio. Oczywiście nie widziałem, ale mogłem zrobić po prostu sobie obrać cieniutko te skórki z ziemniaków i takie paseczki, wziąć do piekarnika, polać oliwą i zrobić z tego chipsy i mieć, tak jak tutaj Monika mówiła przed filmem w jakimś tam kanale, bez reklamy, no i po prostu sobie to zajadać. Tak samo te skórki, czy tam te chipsy z głąbów, o, tam gdzie jest głąb na przykład przy brukselce, przy kalafiorze wziąć, czy przy kapuście wziąć, po prostu zrobić sobie chipsy i po prostu upiec i zajadać się serwisikiem.
Efekt końcowy.
I
No, dlatego mówi się do lewej, a ja dopiero później. Bo jak to woda się wyparowuje, nie? A to się długo gotuje. Tak. Godzinę.